Robię tort babcią Jojowy i są moje urodziny.
Aha. <laughs>
Dobra.
Wierszyk Laury.
Bo ja robię
Robicie tort urodzinowy Laury?
Tak.
ten pień. Róbcie jego cecyny.
Emilko, tak jak obiecywałam, jak przyjadę do ciebie, to zrobię szarlotkę. Tylko że szarlotkę taką z trzema przekładanymi warstwami ciasta i na jednej, między pierwszą a drugą będą jabłuszka, a między drugą a trzecią warstwą będzie bita piana z cukrem. Także myślę, oby się ciasto udało. Będziemy zaczynały w końcu. A Laura mi oczywiście będzie pomagać, tak?
Tak, ja...
Najpierw sypiemy mąkę.
Dobra, tak, to będzie pień.
Tak.
A Laura myśli, że robi tort.
No niech będzie.
Ile szklanek mąki?
Tak, ale ty nie gepsemy, nie gepsemy.
Sypiemy 3 szklanki mąki. Nie gnieciemy? Nie.
I to mu całe upiece.
Laura.
I
Lauruś, ale żeby piec, to trzeba najpierw właśnie ugnieść albo mikserem, a te ciasto do miksera się nie nadaje, więc musimy je ugniatać. Kostkę margaryny.
To babcia ugniecie, ty nie będziesz musiała, okej?
No to nie, już trudno, będę sama gniotła.
Cała kostka margaryny, takiej, która...
Margaryny, zwykła albo Kasia.
proszę.
Emilka, a ty
Już
Ja jest
oleju nie dajesz?
sekundeczkę.
pięć.
Ze dwie łyżki
Słucham?
Pięć.
oleju?
Pięć.
Tak, mamusiu. Jeszcze przygotowane musi być 3 łyżki oleju.
Weźmiemy od sosy.
Emilko, podaj mi olej.
Mama, mama, od sosy.
Tak.
Od sosy.
Daj olej ze dwie łyżki.
Słucham?
Od której cioci co weźmiemy?
Od sosy my jej weźmiemy posypkę i potem jemy tą wiewiórkę.
A, bo ciocia Mira zrobiła ciasto z posypką, a to były korony księżniczek.
Posypką. O, a widzisz, a była ciocia Mira, nie poprosiłyśmy jej.
I serce.
Ja nie wiedziałam o tym.
My nie mamy takiej posypki, niestety.
Nie mam takiej posypki. Emilko, czy możesz mi podać olej?
Więc
A,
pies.
Bez reklamy.
dziękuję ci bardzo.
Dobra, potem ja.
Olej bez reklamy oleju.
No tak.
<laughs>
Fajnie.
Czekaj, czekaj, laleczko, czekaj.
To będzie to wiewiórka.
Jak 5 jajek, to jej 5 oleju czy oleju?
I albo babciu, nie przejmuj się, to może być po prostu jajeczka.
<laughs> Poczekaj, to może być galaretka po prostu? No trudno, będzie galaretka, jak nie wyjdzie ciasto.
Dobra.
Jak nie wyjdzie tort, to będzie galaretka.
Ale mogę troszeczkę, czekaj. Troszeczkę sama za
Ile dodałaś oleju, bo ja...
oleju dodałam 3 łyżki.
3 duże łyżki
3 duże.
Jadę.
oleju.
I dosłownie z 5-6 łyżek śmietany kwaśnej gęstej.
Czekaj, czekaj, laleczko, bo babcia nie będzie mogła policzyć, ile damy. Dwie, no to będą jakieś, no prawie 3, bo Laura też podawała.
Ile tej śmietany?
Tak z pół szklanki, 5 do 6 łyżek. Laleczko, wystarczy, bo będzie
A mąki ile było?
pół kilograma, czyli 3 szklanki. Średnio 3 szklanki.
Okej.
<laughs> Ja jestem...
Łyżeczkę dla mnie małą, poproszę.
Popatrzę.
Ale ty jesteś maruda, babciu Jolu.
No jak w dużą łyżkę wsypię proszek do pieczenia.
A co za różnica?
Babciu, ja też sobie, ja sypię.
Laleczko, ale to poczekaj chwilę. Lalusiu, wiesz co, bo tak, ja rzadko ciasto teraz piekę, powiem szczerze, ale jak piekę, to muszę przed sobą mieć zawsze. Czekaj, czekaj, ja ci pokażę. Czekaj, czekaj.
Nabierz, a ona wsypie.
No syp. Tak wszędzie, nie w jednym miejscu. Półtorej łyżeczki, czekaj, czekaj, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia. Tu, tu, tu jeszcze. O tak, super.
I co teraz?
A teraz damy pół szklanki cukru pudru.
Ja też sobie.
Tak, Laura, ale jak się nam uda zakalec, to co będzie? Kto go zje?
Czyja będzie wina?
Ja.
A, twoja, dobrze, czekaj, czyli pół szklanki cukru pudru. Zaraz wsypiesz, bo będzie w sumie jak kucharek 6, to nie ma co jeść, tak samo nasze ciasto.
Wy jesteście tylko dwie.
Proszę, wysyp tutaj. Też tak zawsze na środek wysypuj. O tak. I jeszcze, czekaj, postukamy, o tak. No i jeszcze, bo potrzebujemy 5 jaj, ale tylko mi podawaj.
Ja tobie.
Żółtka dajemy do...
I potem ja je tam
Wleję.
leję.
Z żółtek babcia od razu wrzuci żółteczka z jajek tutaj, a białka, przepraszam, tutaj, a z żółtka tu do ciasta. I wtedy z białek ubijemy pianę i wtedy białka wlejesz, dobrze? Wlejesz już do ciasta.
O Janie.
Mamusiu, ja dla Laury to mówię tak, żeby dała mi spokój.
No i daj jej te żółtko wrzucić przynajmniej.
Proszę. Ja nie wiem, jakie to ciasto nam wyjdzie.
Najlepsze.
Au.
Zamiast szarlotki będzie szara jakaś tam. Mamusiu, białek do ciasta nie daję, tylko...
O Janie.
O rany? Co tam, kurczak?
O rany. Bez przesady.
Jakie rany?
Nie wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobrze, ale ja nie widzę, Lalusiu. Proszę teraz. Proszę, swojskie jajeczka, bardzo żółciutkie te żółtka.
O.
Daj mi tutaj już. Ale nie wycieraj się, jest ściereczka po to.
O nie.
No co ty? No to każda kucharka byłaby zawsze strasznie brudna, jakby zaczynała, albo ciastkarka o siebie wycierać rączki. Tutaj na środeczek.
O tak, 3.
Lubię sobie pomagać.
Super, ja się cieszę, że mam taką pomocnicę. Laluś, ale ja za twoją rączką nie widzę, wiesz?
Dobrze, potem ten tu zleje tu.
Nie, tego nie wlejemy, tylko jak ciasto, zaraz powiem.
Tylko patrz, bo weźmie wleje.
Także nie śpiesz mi się z wylewaniem, wiesz?
Wiem.
Proszę.
Taki. Jo.
Super, potrzymaj, potrzymaj chwilę. Jakie twarde skorupki. Dobre, zdrowe jajka i kureczki niosą wasze, wiesz?
Ale białe jajka, żółtka jakie fajne.
A żółteczka bardzo żółte, widać, że swojskie hodowli.
No.
No bo ja gotuję im marchew z ziemniakami.
Au.
Aha.
I to żółtki.
Au!
<laughs> Ale zderzenie czołowe.
Ale my jesteśmy kucharki, co?
Tak.
I tak, teraz białka odstawiamy, z tego względu, że tak jak mówiłam, damy, później ubijemy pianę i damy z cukrem pudrem, zmieszamy i damy na tą drugą warstwę.
Ale do ciasta też nie dasz piany.
Do ciasta nie, mamusiu, do ciasta właśnie żółtka tylko dajemy. Czekaj, sprawdzę. Śmietanka, olej.
Fafam.
Nie szkodzi.
Nie szkodzi. Margaryna, puder, żółtka i łyżeczki do półtorej proszku do pieczenia. Teraz babcia to wymiesza, ale nie łyżką tego nie robimy, ptaszynko, wiesz?
Dobra, ja też tak sobie.
O nie, nie, to ty potem.
<laughs> Laura, ale miałaś nie robić tego przecież.
Co ja to swoje pozory z tego?
Żartowałam.
Całe szczęście.
Co? Co ona powiedziała?
Że żartowała, nie będzie robić tego.
Emilka, co ona powiedziała?
Że żartowała jednak.
No.
Właśnie, zjedz sobie teraz.
Ciasteczka, sucharki.
Sucharka zjedz.
Tak, w międzyczasie.
Nie jestem suchaka, jestem jawia.
A ja zjadła sucharka.
Ja mówię, żebyś zjadła sucharka, a nie, że ty jesteś sucharek.
No coś, ty jesteś piękna dziewczynka przecież, taka kuchareczka, prawda? Z babcią jak zaczniesz kucharzyć, to będziesz kucharką wzorową.
O nie.
A co się stało?
Za sucho chyba.
Nie, gdzie tam jeszcze troszkę, jak co trzeba będzie mąką
Już obrądzone wszystko, Emilka.
podsypywać.
Tylko muszę do maluszków chodzić, bo...
Ugniatamy, a zrobi się taka jednolita, ładna masa. Myślę, że tutaj trzeba będzie jeszcze podsypywać mąką, bo tak jak widać, to na razie jeszcze...
Emilka jeszcze potem przekonać to ja telewizor zrobię.
Czekaj, będę chyba dwiema rękoma. Musi być taka ładna masa, wiesz?
I co, już gotowe?
Ciasto w sumie jest już gotowe. Musi być takie trochę nie takie sztywne, ale takie...
Babciu nie powiedziałaś, nie jest synie myjce.
Słucham.
Tak, ma być czysta miska.
A czysta miska, tak.
Ma się nie kleić, tak?
Tak, ciasto.
Ani do rąk, ani do miski.
Widzimy, że ręce są już czyste, że...
Mhm. Nie myte, a już czyste.
<laughs> A, czyste, tak, dokładnie. Że się ciasto nie klei. Od miednicy już, tak jak widzimy, odeszło, czyli już jest ciasto dobrze wyrobione. I w sumie to jest takie nie twarde, a takie, tak, takie gąbczaste, że tak powiem.
Jak na pierogi.
I dzielimy jak na pół, to troszeczkę mniej niż na pół. Jedną część zostawiamy i włożymy do blaszki zaraz.
Z mniejszej części wyścielamy dno, tak?
Z mniejszej, tak. Tak, tak. A drugą tą część troszeczkę większą dzielimy znów na pół i to będzie już na drugą warstwę, a to na trzecią. I to też dzielimy, jeszcze dzielimy, no żeby szybciej zamarzło na przykład.
I to zamrażamy. Co? Jeszcze? Aha, bo to... Aha.
To na dwie części i tą drugą część też znów na dwie części. O, i widzimy, jak jest dobrze ciasto wyrobione, może dlatego jeszcze, że i olej jest dany, że ono jest takie podatne do plastyczne, tak.
Plastyczne takie.
I nigdzie się nie trzyma, ani do rąk, ani gdzie.
Nie wciągaj na urwę firanki.
No te cztery części zamrażamy, tylko każdą część zamrażamy oddzielnie, a tą zaraz wyłożymy na blaszkę. Już biorę blaszkę. Blaszkę wyścielamy papierem do pieczenia i tą właśnie największą część, którą nie dzieliłyśmy, rozkładamy na blaszkę.
Tak, i potem tak nie jest.
No tak, nie, na razie nie jemy, bo to musimy poczekać, aż te dwie części...
A tego się nie zamraża, tylko to do zimnego się wkłada jakiegoś, tak?
Nie, nie, nie. Po prostu w chłodne miejsce do lodówki, czy jak tam ktoś ma jakieś chłodne pomieszczenie. Tym bardziej, że to długo nie stoi, dopiero tam nie godzinkę, dwie, czy nawet trzy, a można nawet na noc zamrozić te części, żeby dobrze zamarzły, a tą część po prostu odstawiamy w chłodniejsze miejsce i czekamy, jak te mniejsze kawałeczki zamarzną.
Aż te zamarzną.
O, a później będziemy robiły dalszą.
Czyli, no nie wiem, jakieś 3 godziny wystarczą, co?
Pewnie tak, pewnie tak. Także to tak wygląda.
To twoja kuchnia małe. Masz tutaj dywan, sycy, o nie mnie. I ja.
To co, gotowi do działania?
Gotowi, tak, oczywiście.
Tak, przyjaciel.
Piracie.
Piracie. Laurusia, to co?
Kapitanie?
Teraz, tak jak mówiłam, na pierwszą warstwę.
Tak, ahoj!
Ahoj! Na pierwszą warstwę
Ahoj, gajaje!
wylewamy jabłka, ale mam pomocnicę, super.
Co to są za jabłka?
To nasze.
To jabłka po prostu gotowane. Zawsze jesienią, przeważnie antonówka jest najlepsza.
Kocham siebie. Jeszcze raz kocham siebie, ty mój sąsiadku.
Jesienią właśnie rozgotowuję i całą zimę mam gotowe ze słoika, tylko wyrzucam. Troszeczkę cukru jeszcze.
A dodajesz cynamon?
Bardzo, bardzo mało. Zresztą widać po kolorku, że
To nie każdy lubi z cynamonem.
Lubię.
to troszeczkę cynamonu.
To chyba akurat ta porcja bez cynamonu jest.
Tak, tak, tak.
Ja to kocham cynamon.
Lubię.
Tak?
To dlaczego nie powiedziałaś? To teraz bym przynajmniej dała cynamonu.
Kibel już nie jest zima. Jeszcze
Nic nie mówiłaś.
I teraz
kibel.
A teraz bierzemy <clears throat> jedną część
na to
Mały.
ciasta z tego, co żeśmy zamroziły. Laura.
jakby 1/3 tego, tak.
1/3, ale zamroziłam, rozdzieliłam, żeby szybciej zamarzło. Ciasto to
Kibel.
Na co ty tyle miseczek bierzesz, Laurka?
rozdzieliłam na dwie części po prostu.
Nie bierz tyle miseczek.
Laura chyba imprezę szykuje. I po prostu ścieramy to na tarce.
Gotowy?
Nie musi być ciasto aż tak bardzo.
To zamarzało jakieś 2 godziny, nie? 2, 3?
Powiem szczerze, 2,5.
Bo ja wiem, że zawsze jak jakieś święto było czy coś i babcia piekła te swoje ciasta, to zawsze ja musiałam tarkować.
To kibel.
A babcia czasem robiła wieczorem te ciasto pierwsze, zamrażała na noc i rano to było na kamień zmarznięte.
Tak. Po prostu kamień. Tak, tak. Ja z kolei na noc nie zamrażam, bo one wtedy bardzo faktycznie, tak jak mówisz, jak kamień. A tak jest takie po prostu podatne do starkowania. Nie jest zupełnie takie zamrożone na kamień, także ciasto jest naprawdę super, bo
Fajne.
No.
jest tak podatne do...
Wy dobrze wyrobione.
Tak, wyrobione dobrze.
Wiadomo, kto robi.
Żółciutkie. Tak, wiadomo kto robi. I to, że z jajeczek z własnego chowu, nie jakieś tam...
Jest.
Ze sklepu.
No, nie będę mówiła. Także wszystko jest i żółciutkie, i
Sebastian obok tego cała.
mam nadzieję, wygląd i smak będzie.
Babo mały.
A Laura, ty co robisz? Jaki? Miałaś mi pomagać przecież.
No to już nie zaczekaj na to.
Robię kot na...
Laura to chyba będzie teraz ten ubijać białko mikserem, co?
Teraz będzie ubijać pianę. Tak.
Tak.
No to chodź.
I teraz tak.
Zaraz.
O, i basen jest.
Odłożone. Którą to miskę wykładam?
Wszystko jest tu lubi
Białka te z tych, co
Białka.
piesek.
I dodajemy tak.
zostało.
Ja daję sporo soli, z tego względu, że jajka są świeże, więc sól naprawdę szybciej.
Aż tyle?
Tak.
Będzie słone ciasto.
Emila, pani Hanka wie, że dobre ciasta robi, dobre biszkopty.
Kto?
Pani Hanka. Tak. A sama mówiła, że do biszkoptu trzeba dawać dużo soli.
Takie małe.
Nie patrzeć, że może być ciasto słone.
Babciu, ja będę.
Już zaraz, laleczku.
Zaraz zobaczysz, co z tego wyjdzie.
Pomożesz mi, to będziesz ze mną bezpiecznie.
Będzie piana, wiesz?
Albo trzeźwa.
Będzie piana albo trzeźwa.
Super, co? Ale.
Widzisz, już się robi białe.
No.
Tak. Teraz ja.
Teraz sama. Oj, nie dasz rady. Widzisz?
Musisz wziąć w dwie ręce.
Oj, nie, laleczko, tak. Nie wsadź tylko paluszka tam. O, widzisz?
Teraz ja przyjadę na kupę.
Laura sama. Tak.
Ja chciałam
O, ale się zmęczyłaś, co?
Laura jedną ręką ubija pianę, drugą głaska pieska.
Tak.
Tak, ja poliżę to.
Poliżesz, ale to poczekaj, na razie nie.
Jak będzie z cukrem, to wtedy, wiesz?
Tak, teraz dajemy mąkę ziemniaczaną, tak, do tego.
Mąkę ziemniaczaną?
Dwie łyżki mąki
Cukier
Lubię jeść.
ziemniaczanej.
A babcia Hela mówi, że najpierw cukier.
Dla mnie nie robi różnicy.
Babciu Lolu.
A pamiętasz, mamusiu, jak kiedyś, o Jezu, Laura nie upadnie, jak kiedyś pianę ubijało się taką
O.
Mama.
trzepaczką, że się trzepało, no.
Pamiętam, a widelcem kiedyś jeszcze.
O Jezu, ile to trzeba używać, znaczy tak trzeba, ile to ubijać jakimś widelcem.
Jak trzepaczek może nie. Tak. Emilko, a ja bym poprosiła łyżkę, jeśli... Nie łyżkę, a szklaneczkę, jeśli można.
O.
Lalusiu, poczekaj chwilę, zaraz będziemy dalej ubijały, wiesz?
Tak, i
Może być kubek.
Tak, czekaj.
potem to
Może być.
Taki
poliżę.
Czekaj, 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 tylko minutkę, minutkę.
prawie wielkości.
Dobrze, dobrze, to taki sam pewnie jak szklanka.
Trzymaj, Laura.
Ale ten kubeczek większy pewnie niż szklanka.
Trochę tak, no.
Czekaj, czekaj, to wystarczy.
On pewnie ma z
Wsypujmy.
Sypuję.
280 może.
Tak, wsypujemy.
To cukier.
Tak, cukier puder. Troszeczkę tak zrobimy, żeby ten puder nie poszedł nam do góry, wiesz?
Nie lizaj kubka.
Laura.
Cukrojadzie.
Laura!
Smakuje pizzę.
Proszę cię, Marta. No to czemu Czekaj jeszcze.
Praca z wami to czysta przyjemność.
Tak!
Tak.
Dobra, teraz to poliszę.
Ale czekaj, to podłączone na razie do prądu, laleczko.
Wiem.
To weź te śmigielkę daj.
No. Tak.
Laura, fajnie się pracuje z babcią Jolą?
Tak.
Proszę. Jak lizaczki.
Dzięki.
Wow, a daj mi jeden.
No podziel się z mamą. Z mamusią miałaś nazywać mamusią. I teraz tą pianę.
Pycha, co?
Ble.
<laughs>
Dlaczego? Pianę z białek i z mąką ziemniaczaną wylewamy na...
A ty dodałaś tu mąkę, mnie ominęło to w ogóle.
O, to ja nie wiem, na co ty zwracasz.
<laughs> Ile dałaś mąki?
Dwie łyżki, przecież mówiłam, tak?
2 łyżki, a cukru pudru szklankę.
I szklankę. Szklankę, tak.
Ble, ale jednak kusi, żeby polizać.
Ble, bo to jest dobre.
Słodkie to dobre.
To jest pyszne.
To jest jak beza.
Tak.
Normalna beza. Beza na surowo. O, Laura, to zobacz, jakie
Ble.
To daj mi, ja wrzucę do zlewu.
piękne. No.
Proszę.
Albo najpierw wyliżę jeszcze mama chyba.
Dzięki.
Tylko lubię cukier.
Nie wiem. Ble! Laura miała rację, to jest słone.
O, to może za dużo soli.
Proszę cię, absolutnie. A zobaczysz, że będzie dobre.
Nie, no to jednak nie przypomina bezy. <laughs>
Za dużo soli może sypać.
Mamusiu, co ty mówisz?
Babcia, ja muszę na chwilę cukier.
Słucham, kochanie. Na chwilę cukier musisz dać.
Masz.
Muszę jego polizać tak.
Mamusiu, a zobaczysz, jakie będzie dobre. Pamiętasz, jak pani Hanka była, jak ten biszkopt do truskawek. Mówiła, im więcej soli, nie patrzeć, to się wypiecze. Oczywiście, oczywiście.
Laura?
Toż nie nasypiesz nie wiadomo ile. Oczywiście, zobaczysz. Solo nic czuć nie będzie.
A nie wiem, jakieś ciasto było, to chyba na moich urodzinach, że było z pianem. Było to z pianą.
Z pianem?
To było słone. To była piana słona.
A to pewnie ktoś robił taki jak ja. Palce lizać, że soli.
Nie, to ja się mówię, że ty jak robisz, to jesz, a ty się...
I cóż, teraz dodajemy następną porcję.
Patrzę i sad.
Palce lizać takie dobre, tak?
Taki cukier puder dobry, że palce lizać.
Chociaż jedna Laurusia wie, co jest dobre.
Tak.
Tak, tak.
Jeszcze tu cię nie było?
I teraz już tą ostatnią, trzecią warstwę dajemy ciasta. I ciasto będzie gotowe do wstawienia w piekarnik rozgrzany.
A, grzej.
Ojej, tak, piekarnik się cały czas grzeje, mamuś.
Szybciutko. A no myślę.
Tak, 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 tak. Na ile stopni?
Nastaw na 200, niech się dobrze rozgrzeje. No.
Lubię
Wystarczy ci chociaż tego.
Czego?
ten cukier i inny cukier.
Ciasta? Wystarczy, dziecko.
I znowu obrus do prania.
No, trzeba było zdjąć i na gołym stole robić. Jak u mnie jest cerata, to ja wystarczy zetrzę ze stołu. Ty zawsze masz obrus. To u ciebie niestety.
Ja nie lubię cerat, lubię obrusy.
No widzisz, to nie żałuj, że będzie brudny.
Dobrze, babciu, że piesek ci pomaga chociaż.
Nie, on patrzy i ja i chcę jego.
No. Widzisz, to ciasto nie jest aż tak bardzo, bo tu mówię, minęły tylko 2,5 godzinki. Także ono nie jest aż tak bardzo zamrożone, ale ośrodek jeszcze nie bardzo. Ale jest też źle.
Bo jak bardzo zamrożone, to teraz bardzo drobne, drobniutkie.
Takie drobniutkie wiórki, no, robią się.
A to takie,
No. Trzymamy kciuki za to, żeby ciasto się udało.
Ja chcę mam.
Trzymaj, ptaszeczka. Trzymaj kciuki.
żeby dal gdzieś upiekło.
I teraz na ile czasu?
Będziemy patrzeć, Emila, ja nie wiem, bo twój piekarnik bardzo dobrze wypieka.
Ale godzinę trzeba.
Tak, świetnie.
Na pewno godzinę trzeba.
Nie, mamusiu, godzinę to myślę, nie.
55 minut?
No 59 powiedzmy.
Na ile stopni?
Na razie na 200. Przecież zobaczymy, światełko się świeci, to zobaczymy.
Aż na 200?
Nie, no 180 później zmienimy. A teraz niech się piekarnik dobrze rozgrzeje. No na razie wygląda smakowicie, a jak będzie smakować, to się dopiero okaże.
Na razie, tak. Zimą w czasie wichury zwaliły nam się tutaj jesiony za stodołą. Te jesiony były, tak jak widać tam na samym początku, o tutaj od ziemi były jakieś 2 metry okorowane kiedyś przez krowy, ale próbowały jeszcze żyć. No ale już w tym roku wiatr je wywalił. Całe szczęście wzdłuż granicy działki idealnie równiutko. Dobrze, że nie na stodołę sąsiada. Więc szczęście w nieszczęściu. Chociaż jak dla mnie to podwójne szczęście. Bo wywalone jesiony to nie trzeba już ich ścinać, martwić się, gdzie upadną. Więc wiatr zrobił robotę za nas.
Będzie z tego bardzo dużo opału. Robimy tu dalej porządki za tą stodołą naszą. Wszystko rośnie jak szalone. Ta wierzba była ścinana, mam wrażenie, nie tak dawno, a już jest wyższa od stodoły o wiele. No i tutaj taka też już przepiękna wierzba, która już kończy żywot. Tam jeszcze kilka wypuściła tych gałązek, ale już jest ogólnie po niej. No i niestety będzie trzeba ją usunąć, bo będziemy tu robić ogrodzenie. No i tu jeszcze myślę, że te wierzby po prawej się ogłowi, żeby coś zostało ze starych drzew. Bardzo bym chciała, żeby tak całkiem na łyso tego nie zrobić, bo wiadomo, zanim się coś posadzi, zanim tu zrobimy centrum rozrywki, to trochę potrwa, zanim odrasta wszystko. No więc tutaj leżą kupy z rębki, tak jak widać, tutaj kilka takich kup. Kupy z rębki z jesieni, to będzie rozgarnięte, wymulczowane wszystko. No i będzie naprawdę pole do popisu, spory kawałek pola do popisu. Żeby coś tutaj zrobić naprawdę fajnego. I dla Laury, i dla nas. Jakiś grill, nie grill, w końcu normalne miejsce na wędzarnię i tak dalej. Więc liczę na to, że w tym roku, żeby chociaż porządnie ogarnąć i ogrodzić to tutaj. I wymulczować, zadbać o to, żeby te pokrzywy takie tutaj już nie rosły więcej. Ziemia tu jest bardzo bogata, tak jak widać, bo tam, gdzie rosną pokrzywy, to jest bardzo dużo azotu w ziemi. Więc no, powinno tutaj rosnąć coś tam. Ale zobaczymy. Nie mogę się już doczekać, żeby to uporządkować i może na jesień już posadzę coś, jakieś drzewka czy krzewy. Zobaczymy. Marzą mi się jakiś sadek, mi się marzy, żeby jakieś drzewko owocowe mieć. No fajnie by było. Na razie pracujemy, tniemy. Szkoda mi tej starej wierzby, że ona uschła. No trudno. To jest przepiękna. Pełzacze sobie tutaj po tej korze tak zawsze łażą. Pełzacze ogrodowe, takie śmieszne ptaszki z długim dzióbkiem. Malutkie i sobie wygrzebywały dzióbkiem coś tam spod tej kory, jakieś robaczki, larwy. No nie wiem, co z tamtą wierzbą, ale ona niestety też rośnie na granicy. Tak jak mi się wydaje, tu jest granica.
Jakoś, a może i nie rośnie. Nie, bo ona dopiero dalej. Ja bym chciała ją ogłowić tak do zera i żeby ona została. No, zobaczymy. Może się uda. Ja nie widzę tutaj słupka granicznego. Nie wiem, gdzie on jest. Tu. Aha, tu słupek jest, tak jak ja stoję. O, tu czerwony słupeczek. O tu. To jest granica. Więc te drzewa jakby coś może zostanie. Uchowa się. Karol tnie i rąbie jesiona. Ja sprzątam. I no, mamy świetny opał teraz, jak węgiel. Trochę pokornikowany. No i to są wszystko bez kory. Trochę kory miejscami, bo właśnie te krowy jak poobgryzały korę, później już kornik i później już się zwaliło.